Siema. <laughs> Hej, siemaneczko. Ja wiem. Ja wiem, że nagrywam gry, więc zanim powiecie mi, że już ktoś to robił, że, że vlogi, że wszyscy nakręcają, no to ty też kurwa nakręcasz. Chuja prawda. Chciałem, żebyście mieli świadomość tego, że ja oprócz tracenia czas na gry i napierdalaniu od wieczora do świtu i nocy mam życie. I teraz to życie obliguje się do takiego, jak ma każdy z was. Chodzę do pracy, wstaję rano. Dobra, ja nie wstaję rano. Bynajmniej. Wiele z tych historii zasługuje na opowiedzenie, tak? Poza tym też docierają do mojego mózgu różne rozkminy i też warto by było coś z tym zrobić, ponieważ zauważyłem, że w internecie panuje może niezbyt popularna moda. Kurwa widać, ale jest coś takiego, że jeżeli jakaś osoba da ci temat i tekst, da jakąś konkluzję swojego pomysłu na dany temat, to sam zaczynasz rozkminiać, a to jest dobre, ponieważ wydaje mi się, że jako społeczność, a no chyba tym właśnie jest YouTube, to jest wielka społeczność, no trochę wymieszana, tak? Z różnych kręgów, z różnymi poglądami, jednakże możesz tu znaleźć osoby, które przypasowują do twojego charakteru i twojego pojęcia świata. W ten oto sposób, w ten oto sposób motywujesz się do szerszej wizji tego, co się dzieje, kiedy słuchasz innych osób. I sądzę, że to jest dobre. No i właściwie to wszystko, jeśli chodzi o mojego vloga, zresztą zobaczcie, co było dalej. Dobra, nie, no nie mogę, przecież spierdalaj, Kinga, musisz spierdalać, no po prostu.
Kurwa, nauczysz się tego, nauczysz się, zobacz.
Ja umiem to, kurwa, ale nie przy tobie, nie?
Też bym to później obejrzała tak jak tysiące innych osób. Chcesz korektor?
Się. No kurwa, Nika, nawet, to nawet komputer słychać.
Akcja! Czy ty włożyłeś ten scenariusz?
Nie, to zaraz.
Dlaczego grasz Bajona?
Nie, no muszę, muszę poczekać jak...
Dlaczego? No dlaczego, kurwa?
Kurwa!
Dlaczego z jebanym klawiaturem?
Ja pierdolę, <laughs> ja kurwa, nie będę mówił o grze w vlogach. Daj mi się kurwa skupić na tym, co robię, ja pierdolę, nie? Jak mam nagrać coś kurwa dobrego, skoro ty mi niszczysz mózg?
Co będziesz mówił?
Ja próbuję coś wyegzekwować z tego umysłu, a ty napierdalasz, napierdalasz, napierdalasz mi.
Tylko ty teraz mówisz.
Kurwa, widać cię. No co mam zrobić, no? No, cwaniaku? Ja pierdolę! Ja jeżeli ludzie tak żyją, to ja bardzo współczuję, bo to, to, to nie może tak być.